Cześć ludzie kochane. Zobaczcie kobietę pracującą. Sylwia skończyła pracę swoją i przyszła pracować do mnie, żebym na święta miał czyściutko. Dzisiaj będzie mycie okien, później sprzątanie całego mieszkania. Oczywiście po drodze zrobię mi zakupy, jak zawsze. Sylwia zawsze mi robi zakupy. Teraz firaneczki, zaraz wypierzemy i, i będzie dziewczyna szorowała okna, żebym trochę świata widział. Wam złożę życzenia później. Trzymcie się ludzie kochane, cześć. A kobieta pracująca już robi swoje, krąży.